Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na zakupy ze mną. Jestem w Pepco i patrzcie, jakie jajeczka fajne za trzy złote. No i z tego miejsca zachęcam Was do polubienia mojego kanału. Subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, koniecznie z dzwoneczkiem. Link do Instagrama macie pod filmem, pięć złotych. Takie coś. Będziecie powiadamiani, słuchajcie, o nowościach, jeżeli zasubskrybujecie. I patrzcie, jakie uszy. Fajny taki wianek do powieszenia. Jaka cena? trzydzieści pięć złotych. A te kwiatki piętnaście złotych. Koszyczek mnie ciekawi. dwadzieścia pięć. Ale ten biały. Słuchajcie, dwadzieścia pięć, bardzo ładny. Zostawcie jakiś komentarz, jak nie macie czasu. Usz, uszko. Uśmiech, serduszko, dziesięć złotych, a nie żadne uszko. Patrzcie, mamy takie zajączki. Chcę sobie kupić zajączka, ale nie wiem jakiego. dwanaście złotych, jajko. O jajku nie myślałam. Ukryta cena. Ale kurka jest ładna za dwanaście złotych. <clears throat> Patrzcie, jaki zając. trzydzieści złotych na resora. Jakieś, słuchajcie, te zające fajne. Cena pięćdziesiąt złotych. Patrzcie, na jakiej noga. A ten duży? Ten duży za pięćdziesiąt też. Fajny. Te skrzaty mi się niezbyt podobają. Śmieszne są, ale takie creepy. Podoba mi się też ta lalka, słuchajcie, dwadzieścia złotych. Też taka creepy, crazy. No i idziemy, słuchajcie, dalej. Zobaczymy, co jest na ubraniach albo na biżuterii. No są promocje, patrzcie. Kolczyki za pięć złotych. To jest, słuchajcie, fajny pomysł, jeżeli potrzebujecie jakichś kolczyków, a na przykład nie chodzicie często w dużych, żeby sobie kupić coś tańszego, zobaczyć, czy w ogóle wam pasuje. Mm, takie mamy spineczki fajne za trzy złote. Tu jest jakaś, słuchajcie, nowość, bo tego nie widziałam za pięć złotych, a ja bardzo lubię klamry z Pepco, u mnie się sprawdzają. No i <clears throat> wsuwki za dwa złote. Słuchajcie, nawet takie coś na karty za dziewięć złotych z dwudziestu.
Te są ładne. Do podtrzymania tak z tyłu włosów za cztery. E, mamy pełno gumek. O, w promocji są za trzy złote. Bardzo fajna cena, tylko kolory nie moje. Ale tak na lato, na plaży. One są fajne, bo nie są takie mocno ściskające i nie są takie wielkie. E, mamy gumki za pięć złotych. Patrzcie, jak jest. I taka kolorystyka. Wam powiem. I mamy coś futrzanego. Takie ściągacze, ale to bardziej na zimę. Za pięć złotych, a już czekamy wszyscy wiosny. Tu są moje spinki. E, za trzy złote. Lubię je ja, lubię mój pies, który mi je kradnie, słuchajcie, notorycznie i po prostu musimy ścigać się po domu. No i gumki, frotki, ściągacze, jak zwał, tak zwał, różnie to każdy nazywa. Ja to nazywam gumkami, frotkami. E, Złoty pięćdziesiąt taka. Taka tak samo. Mm, tu mamy taki zestaw, bardziej moja kolorystyka. Za sześć złotych, ale taki niemiły w dotyku. Te są większe za pięć, ale takie wielkie, bez przesady. Te są mniejsze za pięć i mamy takie niebieski za pięć. Mamy też takie szczotki, słuchajcie, ta za dziesięć. Ta mi się wydaje, że będzie fajna. Za dziesięć mam podobną z Iska, bardzo fajna. No i słuchajcie, biżuteria. Teraz tu objadę. O. Takie, słuchajcie, te zestawy. Moment. To kosztuje trzy pięćdziesiąt tylko, ale ile kosztuje tamto? E, to dziewięć to wam pokazywałam, a tamto bez przeceny niestety. Szkoda. piętnaście. Mogliby też to przecenić, bym sobie wzięła. Słuchajcie, niby tanie, ale jak jeszcze przecenię, to człowieka bardziej cieszy. Dajcie znać, czy lubicie przeceny. <laughs> Wiecie, zawsze to taniej, nie? E, mamy takie spineczki, takie, słuchajcie, za dwa złote, które kiedyś pamiętam, jaki to był hicior. Macie bryloczek za osiem złotych lub taki za osiem złotych, jeżeli lubicie. Ja lubię bardzo. Do torebek, <clears throat> szczególnie albo do kluczy. No i rzuciła mi się taka duża torba za osiemdziesiąt. I tu mamy już coś bardziej wiosennego.
Zaraz Wam powiem. To jest sztuczne oczywiście. Tak, tak wygląda. Tu ma kieszonkę, tu ma zaczesk i jaka jest cena, to najważniejsze. Cena pięćdziesiąt pięć złotych. No, taka normalna cena, jak za taką jakość, Wam powiem. Też nie spodziewajmy się, że to będzie niezniszczalne. Te plecaki Wam pokazywałam i one są bardzo ładne, a la Chanel, czterdzieści pięć złotych. Fajna cena jak za taki plecak. Powiem Wam. O, tu ma kieszonki, bardzo ładny jest. Tu ma takie paseczki, mm, słuchajcie, cieniutkie, mm, że dużo miejsca nie zajmuje. Mamy za pięć złotych opaski, które są modne i jeansową. Tu mamy te czarne, to też jest cena, widzę sześć złotych, więc to są dobre ceny. O. I mamy, słuchajcie, kurtkę już taką wiosenną, czarną, klasyczną. Ma taki fajny, słuchajcie, woreczek, żeby ją schować, więc mało miejsca zajmuje. Na pewno to jest sztuczny, nie z puchu. Cena sześćdziesiąt złotych. Ale jak za taką cenę to fajna cena. Ma tu kieszenie. Wytaliowana jest, fajna. Jak czegoś takiego poszukujecie na wycieczki też schować, mało miejsca zajmuje. Do torby, a zawsze można wyciągnąć. I mamy taki sweterek. Nowość. Fajnie z jeansami to wygląda. O. I cena sześćdziesiąt złotych. Taka rozmiarówka. No fajnie z tymi jeansami, wam powiem, to wygląda biały, zawsze ładnie biała koszula, jeansy. Zawsze fajnie się komponuje. No i z tego miejsca yy, życzę Wam cudnego dnia. Subskrybujcie, jak zwykle, <laughs> lajkujcie. Yy, zapraszam Was na inne moje filmy, yy, których jest dużo na kanale, na filmy shorts, yy, na recenzje kinowe, na haule. I do zobaczenia. Hejka!